Przedstawię Wam tabelę z E P O S u dwa tysiące dwudziestego, jedną z najważniejszych tabel, która w ogóle dotyczy, znajduje się w tym materiale. Jakie powinno być rekomendowane polec-, zalecenie postępowania w przypadku ostrego zapalenia zatok przynosowych. Bardzo ważne, to co się zmieniło generalnie teraz w podejściu w tej no-, najnowszej edycji, to czego nie było wcześniej, to jest podział w ogóle leczenia na trzy piętra, którego do tej pory nie było. Do tej pory leczeniem zajmowali się generalnie lekarze podstawowej opieki zdrowotnej i lekarze laryngolodzy. Natomiast teraz zobaczcie, tutaj pokażę Wam po tej stronie, mam nadzieję, że to będzie dobrze widać. Są trzy fazy leczenia pokazane na trzech tłach. Jasno niebieskie tło na górze, ciemniejsze niebieskie w środku i najbardziej ciemne, y, niebieskie na dole. Czyli tak naprawdę wprowadzono gradację leczenia. Pierwszym etapem leczenia jest leczenie we własnym zakresie bądź przy pomocy wiedzy farmaceuty. Także tutaj na tym etapie zakładamy, że początek leczenia ostrego zapalenia zatok leży w waszej gestii, czyli w gestii pacjenta. Wy powinniście na podstawie tego, co wiecie, na podstawie rzetelnej wiedzy, którą zdobyliście w internecie, w wartościowych materiałach, na początku podjąć wstępną diagnozę własnych dolegliwości i własnego stanu i na podstawie tego, co będziecie wiedzieć, podjąć dalsze kroki. Jeżeli stwierdzicie, podejrzewacie, że macie ostre zapalenie zatok, wtedy w sytuacji, kiedy jednym z tych objawów powinna być niedrożność nosa lub prze-, przebarwiony katar, to co wy, wy widzicie u siebie, ewentualnie dodatkowo może być ból, rozpieranie twarzy bądź upośledzenie, utrata węchu poniżej dziesięciu dni. Jeżeli takie objawy u Was wystąpią i to, y, potraficie u siebie rozpoznać, w kolejnym etapie rozważacie, czy Wasza infekcja zapalna zatok może być bakteryjna, tak zwane ostre bakteryjne zapalenie zatok, czy nie. Jeśli, y, podejrzewacie, że infekcja może być mm, bakteryjna, czyli wystąpią trzy lub więcej z poniższych objawów. Gorączka powyżej trzydziestu ośmiu stopni, nawrót dolegliwości po przejściowej poprawie, jednostronne objawy, silny ból i podwyższone O B C R P, wtedy powinniście skierować się do lekarza P O Z, który powinien rozpocząć drugi etap leczenia już na tym ciemniejszym tle. Oczywiście tutaj też zauwa-, zauważcie, że macie wyraźne zalecenie dla Was postępowania, podwyższone O B C R P. We własnym zakresie można w laboratorium ozna-, pró-, poprosić o oznaczenie albo O B, czyli odczynu Biernackiego, czyli opadu tak zwanego, albo C R P. Jeśli to będzie podwyższone, będzie wskazywało na istotnie większe ryzyko powstania ostrego bakteryjnego zapalenia zatok. Jeśli natomiast tych kryteriów nie spełniacie, powinniście wdrożyć we własnym zakresie, zanim się zgłosicie do lekarza, następujące postępowanie. Samoedukacja, czyli generalnie oglądanie filmów między innymi lekarzy laryngologów. Leczenie obkurczające przez, y, maksymalnie do dziesięciu dni, czyli stosowanie leków, które anemizują błonę śluzową, żeby się lepiej, y, oddychało. N L P Z, paracetamol, czyli też ibuprofen, paracetamol, te dwa leki zalecane. Leki ziołowe można, można stosować jak najbardziej. Y, preparaty cynku poprawiające odporność i mają udowodnione działanie naukowo poprawiające leczenie i wyniki w ostrym zapaleniu zatok. Witaminę C.
I rozważyć płukanie w jam nosa sprayem lub roztworem soli fizjologicznej. I bardzo ważny element na dole tej, tej listy, też widoczny, unikaj antybiotyków. W przypadku ostrego zapalenia zatok, które nie spełnia kryteriów tutaj w tej tabelce bakteryjnego zapalenia, czyli podejrzewamy zapalenie wirusowe, za wszelką cenę starajmy się nie brać antybiotyków, bo jest udowodnione, że one przynoszą, nie przynoszą korzyści w tych infekcjach. Natomiast jeżeli podejrzewacie zapalenie bakteryjne, przechodzicie, zgłaszacie się do lekarza P O Z, do lekarza internisty czy lekarza rodzinnego i on podejmuje dalsze próby. I teraz tak, jeżeli te objawy potwierdził, które wy zgłosiliście i, zauwa- i zauważył też, ewentualnie zrobił badanie O B C R P, jeżeli objawy są dłuższe niż dziesięć dni lub następuje nasilenie po pięciu dniach, dodatkowo dołącza Wam leczenie w postaci donosowych glikokortykosteroidów, leków obkurczających, leków ziołowych, płukanie jam nosa. Czyli tak naprawdę tutaj dodatkowo, jeżeli te objawy się utrzymują dłużej, lekarz dołącza do całej terapii leki sterydowe. Jeżeli tych epizodów jest przynajmniej trzy ostrego bakteryjnego zapalenia zatok w ciągu ostatniego roku, czyli możemy mówić o nawracającym zapaleniu zatok, lekarz kieruje do specjalisty, czyli do laryngologa i laryngolog później wdraża swoje postępowanie, czyli przede wszystkim musi poszerzyć diagnostykę, rozważyć, czy mogą to być inne jednostki chorobowe związane z podłożem tego zapalenia zatok, wykonuje jak na przykład grzybniak zatokopochodny, oporność bakteryjna albo niedobory odporności. Mogą to być również inne choroby, jak na przykład migrena, a nie zapalenia zatok, które związane są z bólami głowy. Natomiast tutaj to jest coś, co porobi już lekarz laryngolog. Natomiast jeśli są te epizody nawracające i tak naprawdę dopiero w przypadku, kiedy te epizody są częste, lekarz zleca, rozważa antybiotykoterapię bez dalszej diagnostyki i dopiero sprawdzamy, czy po dziesięciu dniach poprawy jest. Jeśli poprawa jest, to jest w porządku, jeśli poprawy nie ma, kieruje lekarz do specjalisty. Czyli zauważcie, że na podstawie waszych objawów, jeżeli wy stwierdzicie bakteryjne zapalenie zatok, czy podejrzenie bakteryjnego zapalenia zatok, jeżeli lekarz też to zapalenie potwierdzi i jeżeli dopiero będą to częste nawroty zapaleń zatok, dopiero wtedy pojawia się antybiotyk jako, jako jedna z opcji. Czyli tak naprawdę antybiotyk, bardzo trudno jest ten antybiotyk polecać i rekomendować, dopiero musi się kilka rzeczy spełnić. Wasza diagnoza ostrego bakteryjnego zapalenia zatok, skierowanie do lekarza P O Z, jego diagnoza zapalenia zatok bakteryjnego i dopiero nawracające diagnozy tego typu rozważy antybiotykoterapię i sprawdzi, czy po dziesięciu dniach jest poprawa. Jeśli są to brak poprawy po antybiotyku zleconego przez lekarza rodzinnego, kieruje do specjalisty, natomiast jeśli są to częste epizody nawracające powyżej trzech w ciągu roku epizodów ostrego bakteryjnego zapalenia zatok przynosowych, też kieruje do specjalisty. Na każdym etapie tą różową tabelkę, która tutaj widać, mam nadzieję, że będzie widoczna, ją jeszcze troszkę tutaj przy, przysunę do, do kadru. Jeżeli na jakimś etapie albo wy, albo lekarz rodzinny, czy wasz P O Z Albo lekarz laryngolog zauważy jeden z tych objawów alarmowych, czyli obrzęk i zaczerwienienie powiek, przemieszczona gałka oczna, podwójne widzenie, zaburzona ruchomość gałki ocznej, pogorszenie ostrości wzroku, silny ból głowy, obrzęk tkanek miękkich okolicy czołowej, yy, objawy zapalenia opon mózgowo-rdzeniowych lub ogniskowe objawy neurologiczne i objawy sepsy, konieczne jest natychmiastowe skierowanie do szpitala. I wtedy tam już lekarz w ramach szpitalnego oddziału ratunkowego podejmuje wstępną diagnostykę, ewentualnie przyjmuje pacjenta do oddziału i jest leczenie szpitalne. To są objawy, które sugerowałyby to, żeby się od razu do szpitala zgłosić.